Czy wiedzą Państwo, że zdrowe dziąsła to podstawa zachowania pięknego uśmiechu na długie lata? Na co warto zwrócić uwagę? Niepokojącymi objawami są krwawienie z dziąseł przy szczotkowaniu zębów, ból, ruchomość zębów, nadwrażliwość na temperaturę posiłku oraz powstałe przerwy międzyzębowe. Nieleczone choroby przyzębia w konsekwencji mogą prowadzić do utraty zębów, do problemów z mówieniem, z jedzeniem, a także do poważnych powikłań zdrowotnych. Nazywam się Irena Kozak, jestem specjalistą periodontologii z wieloletnim doświadczeniem w leczeniu chorób przyzębia, potocznie zwanych parodontozą, oraz chorób błony śluzowej jamy ustnej. Jednym z pierwszych kroków w diagnostyce chorób przyzębia jest wykonanie zdjęcia pantomograficznego. Po rozpoznaniu choroby przyzębia przedstawię Państwu dokładny plan oraz metodę leczenia. Pierwszym etapem leczenia jest usunięcie złogów kamienia i płytki nazębnej. W zaawansowanych stadiach choroby jest wskazane leczenie chirurgiczne w celu odbudowy utraconych tkanek przyzębia. Ostatnia faza leczenia, faza podtrzymująca, polega na regularnych wizytach kontrolnych oraz na systematycznych zabiegach higienizacyjnych w celu zapobiegania nawrotom choroby przyzębia.